Dawno, dawno temu ludzie i zwierzęta żyli w zgodzie i harmonii. Ale złośliwy oszust zwany Wielkim Szachrajem wmówił zwierzętom, że ludzie to ich najwięksi wrogowie. Na szczęście pojawiła się armia herosów, których misją jest ochrona ludzi i zakończenie wojny. Lin Chan, Hardy Sus, Sonia Enigma, Krzepki Ray i inni. Oto Hero 108!
Zamek Papug 2.
Natomiast słowo witaj to po chińsku ni hao. Wow, powtórz, Susik.
Ni hao.
Znakomicie! O, prawda, że język ludzi jest uroczy? Taki precyzyjny, taki subtelny i taki... Przestań rozpraszać moich uczniów, głupi owadzie! Co za bezczelność i impertynencja! Jak ja ci zaraz... Wręczę medal za to, że stanąłeś w obronie słabszych. Hardysusie, gdy w gniewie podniosłem skrzydło na tę słabą i delikatną istotę, ty miałeś odwagę, by mnie powstrzymać. Wow! Brawo, bohaterze!
Moje gratulacje! Ty, Susiku, jesteś prawdziwym królem wśród królików!
Ni hao, motylku.
W nagrodę za twoją dzielność powierzam ci zadanie specjalne. Będziesz bronił króla papug podczas wyjazdu do zamku papug na zasłużone wakacje.
Wow! Dziękuję, kapitanie. Och, nareszcie mogę się spotkać z moimi kolorowymi, pierzastymi braćmi. Wiesz o tym, że teraz bardzo przyjaźnią się z ludźmi? Ach, pośpieszmy się.
Jak ja nie znoszę tych zdrajców! Porwijmy ich, a wielki szachraj da nam za to nagrodę. To będzie proste! Popatrz w górę! Jest pełnia, a to oznacza, że nasze lampołagi mają magiczną moc!
Jesteśmy już na miejscu, a teraz przygotuj się na królewskie powitanie. Witajcie, obywatele! Au, wasz król właśnie... Au! Co się tutaj dzieje? Gdzie są wszystkie papugi?
Wielki królu papug zostały uwięzione przez strasznych wojowników ciemności.
Przez wojowników ciemności?
Przez kogo?
To gang bardzo niedobrych ludzi, którzy nie ufają żadnemu zwierzęciu.
Nawet naszym uroczym, kolorowym papuzim przyjaciołom.
Do dzieła, Susik! Musimy uwolnić moich podwładnych z rąk wojowników ciemności. Całe szczęście, że wojownicy ciemności zostawiają za sobą wyraźny czaszkowy ślad.
Kocyk?
A, dokładnie, mały. Ludzie mówią na to kocyk.
Wojownicy ciemności złapali naszych zdrajców! Ale to był nasz plan! Ci wojownicy ciemności zapłacą nam za to!
O, rety! To naprawdę głęboka dziura.
Jam jest generał ciemności!
Przybywamy, by zawrzeć pokój. Chcemy tylko uwolnić moich wiernych papuzich przyjaciół.
Zwierzęta nie wiedzą, czym jest pokój. Zmusiły ludzi do mieszkania w ciemnych jaskiniach.
Ale papugi już dawno temu zawarły pokój z ludźmi.
Ja nienawidzę jaskiń! To dlatego wojownicy ciemności żądają zemsty! O nie, nie, ciemność, straszna ciemność, straszna, niedobra ciemność!
Czyżby generał ciemności panicznie bał się ciemności?
To bardzo niegrzeczne śmiać się z bliźniego tylko dlatego, że walczy z upokarzającą fobią. Żołnierze, natychmiast zamknąć tych drani w klatce ostrzy zagłady! Ojej!
Muszę przyznać, to się robi bardzo zabawne. Och, biedne papugi! Au! I jak my teraz uwolnimy moich braci z klatek straszliwych ostrzy zagłady?
Zebroklony! Atakujcie wojowników ciemności! Porwijcie Hardego Susa i króla papug!
Generale, armia zebroklonów atakuje.
Tylko nie zebroklony! Nienawidzę zebroklonów! Nie! Tylko nie moje drogocenne świeczki!
Tak! Lećcie, przyjaciele! Jesteśmy wolni! Wolni! Nareszcie! O!
Przegraliśmy! Wojownicy ciemności! Uciekać!
Mówiłeś, że będzie łatwo ich pokonać.
Mają przewagę liczebną! Panowie, jest nas tylko 6!
<laughs> Nikt nie pokona naszych zebroklonów! A teraz wystarczy tylko oddać tych zdrajców w ręce szachraja i odebrać moją nagrodę! Chciałeś powiedzieć moją nagrodę! Ja na nią zasłużyłem! Nieprawda! Prawda! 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 Nieprawda! Prawda! Nie! Prawda! Nieprawda! Nieprawda! Co? Co to za nalot? Skąd się wzięły te króliki?
Susik, te wszystkie króliki to twoi przyjaciele?
Susik wcale ich nie zna.
Na co jeszcze czekacie? Atakujcie je!
O nie! Zasłoniły światło księżyca! Nasze klony! Nasze prześliczne, magiczne klony! Wiejmy póki czas!
Dobre króliki! Proszę, nie róbcie nam krzywdy!
Dziękuję.
Popatrz, Susiku, ten motyl przybył pomóc ci w podzięce za to, że obroniłeś go przede mną.
Ni hao.
Ni hao!
O, motylku, ty nie chciałeś przeszkadzać, tylko uczyć się języka ludzi, prawda? Nie widzę żadnego problemu. Wow! Ale najpierw musimy wrócić do zamku papug. Znam kilku ludzi, którzy się ucieszą, gdy nas zobaczą.
Nie dam rady dalej biec! Wojownicy ciemności! Ogłaszam, że oddajemy się w ręce tej potwornej armii zebroklonów!
Króliki!
Zaraz! Nas jest sześciu. Sześciu to więcej niż dwóch, prawda?
Tak jest.
Braci!